Dzień dobry kochani, witajcie, Paulita znowu w kuchni Wita. Słuchajcie, lecimy z nowym przepisem, ale zanim zaczniemy, to oczywiście tak, przypominam Wam, że jeszcze do 28 marca, dla tych co nie wiedzą, są raty 0%. Jeśli byście chcieli, zapraszam do kontaktu, powiem Wam, jak to zrobić, żeby Thermomix zdobyć. Może nie w komentarzach, pod filmikiem będziecie mieli kontakt do mnie, podam Wam maila, ewentualnie jeszcze tam numer telefonu, także jak macie ochotę, to dzwońcie. A pozostałe osoby, które już mają Thermomix i cieszą się i korzystają z tego urządzenia, słuchajcie, zapraszam oczywiście na swoje filmiki, ale oprócz tego zapraszam też na stronę internetową Paulina Wita, Paulita Wita i na Facebooka. Oczywiście też mam swój profil, też wpisujecie Paulita Wita i ja tam jestem. Na Instagramie mnie znajdziecie, na TikToku, ale to rzadziej, ale też jakbyście potrzebowali jakieś dane, wpisujecie, ja tam jestem, będziemy się kontaktować. Więc słuchajcie, to co miałam się nagadałam, więc przechodzimy do przepisu. Kartacze z mięsem. Nie pamiętam, przepraszam, ale ktoś mnie o to prosił, więc lecę, że tak powiem, z zamówieniem. Więc rozpoczynamy gotowanie. Do naczynia miksującego wlewamy 600 gramów wody. Słuchajcie, zrobimy najpierw taki pierwszy etap, bo ziemniaki muszą się nam ugotować w łupinkach. Czekajcie, muszę się chwilkę skupić, bo zaraz jest. 600 gramów wody mamy. I do tego wkładamy koszyczek i 300 gramów mączystych ziemniaków, nieobranych, słuchajcie, muszą być ziemniaki w łupinkach. Tak mniej więcej, żeby one były takiej samej wielkości, no żeby się nam równomiernie ugotowały. No ja mam 344 i to nam spokojnie wchodzi do koszyczka i się gotuje. Zakładamy pokrywę z miarką i słuchajcie, odpalamy 25 minut, Varoma obroty 1. Oczywiście ja nie będę Was trzymała 25 minut, ale chcę Wam pokazać kolejne kroki, które no nie musimy razem przerabiać, bo to jest tak proste, że wyjmujemy koszyczek. Pamiętajcie, w kopysce jest ten taki haczyk, zahaczamy, wyjmujemy koszyczek i musimy te ziemniaki po prostu ostudzić i umyć naczynie. To wszystko póki co, dlatego ja nie mam tu na razie przygotowanych produktów, no bo to 20 minut, 25 minut będzie trwało, więc ja sobie spokojnie zdążę to wszystko przygotować. No to co, pamiętajcie, po 25 minutach ugotowane ziemniaki wyciągamy z koszyczkiem, studzimy, obieramy i kroimy na kawałeczki. W przepisie jest na przykład, żeby Na kawałki, no nie ma jakiej tam wielkości. No i myjemy naczynie w międzyczasie. Także no to do zobaczenia, będziemy robić przepis dalej. Niech się ziemniaki ugotują. Kochani, nasze ziemniaczki już się ugotowały i wystudziły. Ja ich na razie nie kroiłam, zostawiłam tak jak są. Umyłam naczynie miksujące i teraz słuchajcie, mamy jeszcze parę kroków do zrobienia, ale to tak się tylko wydaje, bo musimy teraz wziąć dolną przystawkę waromy, czyli tą głęboką, wyłożyć ją gazą albo ściereczką kuchenną. Ja sobie tak podwójnie wyłożyłam. I to odstawiamy, słuchajcie, na miskę, tak? Odstawiamy, na razie to nas, że tak powiem, nie obchodzi. Lecimy dalej. Następnie przełożyć miskę na miskę i odstawić. No to mamy ten krok. Teraz tak, do naczynia miksującego włożyć 700 gramów mączystych ziemniaków. Pamiętajcie, tarujemy, jak ściągamy tą pokrywę. Ja tu mam przygotowane specjalnie jedne ziemniaki, tu mam drugie, ale wszystko po kolei. Więc tak, wrzucam tutaj do naczynia 700 gramów tych ziemniaków surowych, obranych, pokrojonych na kawałki. I to sobie na razie chyba odstawię. Teraz tak, do tego 1/2 łyżeczki soli. Ok. I 130 gramów cebuli pokrojonej na ćwiartki. No, jeszcze pół, a jedną całą. Dobrze. Mamy 132, idealnie. Zakładamy miarkę z pokrywą. Lecimy dalej. 35 sekund. Na razie obroty 7. Nie. Obroty 5, a potem zwiększamy do 7. 30 sekund już nam zostało. Gotowe. I to przekładamy właśnie do tej miski, do waromy. Nie wiem, czy wy widzicie, to nie bardzo. Chwila, o, tak będzie troszeczkę chyba lepiej. Już widzę, że mi dzieci poprzestawiały tutaj moje narzędzia pracy. Więc słuchajcie, to przekładamy do tej waromy. I ta waroma oczywiście stoi na tej wcześniej przygotowanej misce. Nie musicie jakoś tam specjalnie się starać, żeby to wyskrobać, bo będziemy zaraz mielić drugą część ziemniaków, tak?
Krok dalej. Słuchajcie, ja już się tu nie mieszczę pomału, no ale tak to jest, jak się robi, żeby pokazać Wam wszystko i nie latać po szafkach. Teraz wrzucamy 800 gramów też mączystych ziemniaków. O, cebula już mi daje w oczy. Pokrojonych na kawałki, obranych, surowych. Ło, już jeden poleciał, ale to nic, bo jest 829. I znowu 1/2 łyżeczki soli. Dalej. I tu już cebuli, kochani, nie dajemy. Ale ta cebula normalnie mnie przeraża, bo daje po oczach. I znowu 35 sekund, obroty 5, zwiększamy do 7. Jest taki dziwny dźwięk, tak jakby się nic tam za chwilę nie mieliło, ale jak zwiększycie obroty, to potem to się wszystko dalej jednak mieli. Lata cały Thermomix, ale nie bójcie się, to normalne. Gotowe. I to znowu przekładamy do tej samej waromy, do której już odłożyliśmy te ziemniaki, tak? Więc wszystko, żeby nam się zmieściło. No i musimy je odsączyć i odstawić. Więc powiem Wam tak, ja na razie sobie tu zostawię je, niech one się tu same na razie odsączają. A jak przyjdzie co do czego, żeby je użyć, to wtedy im pomogę, bo póki co one też się odsączają na waromie. A ja w międzyczasie sobie, albo tak, idę umyć naczynie, odsączę te ziemniaki i Wam pokażę, co będzie dalej. No moi kochani, ja już tak, naczynie mam wymyte, opłukane, ziemniaki przeciśnięte, także są zrobione, a my lecimy dalej. Dwa ząbki czosnku wrzucamy do naczynia miksującego, 70 gramów cebuli pokrojonej na ćwiartki. O, idealnie. I zakładamy miarkę z pokrywą. Dalej 3 sekundy, obroty 8, rozdrabnianie. Jest. No i zgarnąć kopystką, której właśnie nie mam.
A przed chwilą miałam, bo ją myłam. I znowu cebula da mi po oczach. Słuchajcie, pomimo okularów mam tak mega mocną cebulę, że szczypie jak nie wiem. Żeby się brzydko nie wyrazić. Teraz dodajemy 500 gramów mięsa mielonego wieprzowego. Czekajcie, wrzucę to mięso ręką i polecę wypłukać łapkę. Ło, ale ta cebula jest mega. Naprawdę. No jest już 500, ja lecę, opłuczę łapkę. Ło. Dobrze, wracam do Was, wracam. Teraz daję 3/4 łyżeczki soli. O. Do tego 1/2 łyżeczki pieprzu. I co dalej? 1 cała i pół łyżeczki majeranku, czyli półtorej, tak? 1 cała i jeszcze pół. Dobrze. I jeszcze do tego mamy jedną łyżeczkę natki pietruszki. Ale słuchajcie, to ma być natka pietruszki suszona. Na pewno mam czerwone oczy. Już ta cebula jest tak mega. Dobrze, dałam pietruszkę. Zakładamy pokrywę z miarką 15 sekund, obroty 3, mieszanie. Tak naprawdę niby mamy jeszcze prawie 20 kroków, ale powiem Wam, że wiecie jak to jest. Zamknij, wciśnij i te kroczki nam szybko polecą. Gotowe. Dalej, teraz przekładamy to do innego naczynia, czyli zamienię sobie, o, i tu mamy po prostu wymieszane mięso z przyprawami. I teraz tak, do naczynia dajemy ugotowane ziemniaki, pokrojone w kawałki. Dobrze. Moje akurat nie są pokrojone, więc ja je szybko sobie pokroję. Są mięciutkie. Pamiętacie, te ziemniaki żeśmy... No i następny poleciał. No niesamowite jakieś. I dalej. I teraz do tego dodajemy ziemniaki. Czekajcie, ja sobie dołożę łyżeczkę. Te surowe ziemniaki odsączone.
O, wszystko wpadło ładnie do miseczki. Jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, ale słuchajcie, tu mam tak, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, jedną łyżkę skrobi. Z racji tego, że ja mam tylko skrobię ziemniaczaną, bo nie mam mąki ziemniaczanej, więc dodaję dwie łyżki skrobi. Ok. I dalej 100-130 gramów mąki pszennej. No na koniec Wam zdradzę tajemnicę, co będziemy robić dalej. 130 idealnie. Mam już, powiem Wam jeszcze tak. Mam przygotowane listę wszystkich przepisów. Jedno jajo. Mam przygotowane przepisy, całą listę, ale chciałabym, żebyście czasem, żebyście się nie zdziwili, jak wskoczę z jakimś przepisem niezapowiedzianym takim spoza listy. Dlatego, że nieraz właśnie wypadnie jakieś święto, wskoczy jakaś fajna kolekcja, półtorej łyżeczki soli w międzyczasie. Wskoczy jakaś fajna kolekcja, chciałabym na szybko zrobić przepis, albo coś, nie wiem, wydarzy się w moim życiu takiego, co odkryję coś fajnego i chciałabym Wam na szybko pokazać. Więc ogólnie jedna łyżeczka pieprzu. Ogólnie te przepisy będę starała się zapowiadać wszystko, ale czasem się wydarzy, że nie wiem, wyskoczy coś fajnego i Wam wrzucę na szybko, żeby się pochwalić, że jest nowy przepis, tak? Słuchajcie, włożyć kopystkę i mieszać nią podczas pracy TM. 30 sekund, obroty 5. I pamiętajcie, wkładamy tak i mieszamy zgodnie ze wskazówkami zegara. Wtedy nie potniemy noży. Jeżeli zrobicie odwrotnie, może się troszeczkę kopystka poszarpać, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że ja to niedawno odkryłam, że trzeba zgodnie ze wskazówkami. No i już nam się robi ciasto. Ja powiem jeszcze tyle, że ja nie miałam takich kompletnie mączastych tych ziemniaków. Teraz w zwilżonych dłoniach rozpłaszczać kawałki masy ziemniaczanej. Ja Wam powiem teraz tak. Ja bym to jeszcze na chwilę puściła do wyrabiania, bo nie jest tak do końca moim zdaniem wyrobione to. Chociaż nie, wystarczyło przemieszać i jest super. No, a?
Jest dobrze. Więc teraz tak, wraca naczynie tu. I teraz tak, cofnę. Przygotuję sobie talerzyk i miseczkę z wodą, żeby moczyć dłonie. Talerz mam. Miseczkę mam z wodą. I robimy tak jak tutaj, zwilżone dłonie, rozpłaszczyć kawałki masy ziemniaczanej. No jest masa ziemniaczana i ją rozpłaszczyć. Ok. Jest. Dobra, następne. Nie chcę Was też zanudzać, pokazywać jak całe to później pokażę Wam, jak już wyjdą gotowe. I tu mamy krok dalej. Nakładać po jednej czubatej łyżce farszu. Gdzie łyżka? Jest łyżka. Łyżka. No. Mamy to. I teraz tak, zlepić w owalne kluski. Kartacze. One się nazywają kartacze. W niektórych rejonach nazywają się inaczej. Kurczę, zapomniałam teraz jak to... No wypadło mi z głowy. No i takie mamy, słuchajcie, lepimy sobie takie kluski. A, nie widzieliście jak to wyszło. No właśnie, znowu się... Także tak, robimy placek i robimy takie kartacze. Nakładamy na placek. Już Wam pokażę, tylko jak mi się uda. Bo to są jednak nie te ziemniaki, jak powinny być. Więc chyba zwilżę sobie dłonie i spróbuję to zdjąć z talerza. O, jest taki placek i to formujemy, słuchajcie, w kartacze. No kurczę, siedzi mi ta nazwa w głowie i teraz nie wiem, zaraz sobie przypomnę. Nawet jest w wskazówkach. Słuchajcie, takie jak kotleciki mielone, coś takiego. I to, słuchajcie, moi drodzy, wrzucamy do osolonego wrzątku. Woda mi się gotuje, tylko nie osoliłam. Więc powiem Wam, kochani, tak, ja sobie tu zaraz wszystko polepię, dosolę wodę i jak będziemy gotować, to Wam pokażę, jak to wygląda. Moi kochani, więc powiem Wam tak, zabawy tu jest co niemiara. Okazało się, że musiałam je mega dużo wysmarować mąką, bo mi się rozwalały i to podejrzewam, że to jest przyczyna właśnie tych ziemniaków, które nie były takie mączyste, jak miały być. Ale teraz tak, w międzyczasie ja już tam gotuję, więc tak, wrzucacie to na osoloną wodę, one wypływają i 10 minut muszą się gotować. Mogę Wam zresztą pokazać, no moje się gotują.
Nie wiem, czy to widać. Widać. Póki co wrzuciłam sobie dwa. Już mam mało wody, ale widzicie, taki kształt mają, jaki mają. Trochę się rozwalają, ale to są domowe warunki. Wracamy. I teraz co? Już mam tu ugotowane i teraz odcedzić kartacze, podawać na ciepło. Mam dwa ugotowane. Chcę Wam pokazać, czy się nie rozkrajałam ich, więc nie wiem, czy są w środku, ale są w środku zrobione. Oczywiście muszę je spróbować. Dobre są, to nie można powiedzieć, tylko jest przy nich zabawy. W ogóle można sobie je oczywiście podawać na przykład z boczusiem, albo cebulkę podsmażyć i sobie polewać, ale bardzo mnie męczy ta nazwa, jak to jest dalej. Najlepsze ziemniaki to jest bryza albo tajfun, to już Wam podpowiem. No i nie mam tutaj nazwy. Nie ma tu. Dobra, to Wy napiszcie mi, jak inaczej się nazywają te kartacze. Mówię, posypcie sobie jeszcze boczusiem, aczkolwiek właśnie. Powiem Wam jeszcze taką fajną rzecz, którą przekazała mi koleżanka Dominika, którą pozdrawiam. Nie ma Thermomixa, ale mnie ogląda. Jeżeli chcecie trochę odchudzić te kartacze, to ugotujcie ziemniaki dzień wcześniej, bo wtedy będą miały mniejszy indeks glikemiczny. Tak samo buraki ugotowane dzień wcześniej, wyjęte z lodówki, mają mniejszy indeks. No to co, kochani, ja sobie gotuję dalej. No i lecę jeść. Następny przepis to będzie zupa minestrone. No i piszcie, co tam jeszcze robimy. Czy w ogóle byście chcieli takie dania tradycyjne? Już wiem, że się pytałam, czy chcecie jakieś takie, że tak nazwę to trochę wynalazki. No to co, kochani, pamiętajcie o mojej stronie, o YouTubie, o stronie fanpage'u, czyli strona na YouTubie, przepraszam, już mi się miesza, strona fanpage na Facebooku, tam możecie mnie znaleźć. Możecie mnie znaleźć na moim koncie Paulita Wita i właśnie stronka też ma, się nazywa Paulita Wita, żebyście nie musieli szukać, latać. No to co, kochani, jeszcze raz bardzo mocno Was pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i bądźcie ze mną. Buziaki, pa!